Ja napisałem teksty kiedyś do Machiny, nawet ich trochę napisałem. Później zmienił się zarząd Machiny, kierownictwo i wszystkie inne okoliczności. Marcin został naczelnym. No a ponieważ ja doszedłem do wniosku, że budżet mi kuleje, więc przyszedłem zwindykować go na złotych tysiąc dwieście. Marcin przyjął mnie w, w swoim gabinecie, w, w przestronnym biurowcu, skórzane kanapy. Pierwszy raz obcowałem z kimś tak ważnym, więc byłem nieco stremowany. On podjął mnie godnie, ściskając prawicę, proponując kawę, herbatę, soczki. Po czym jak już opadłem na te skórzane miękkości, polecił jakiejś swojej asystentce, aby wezwała niejakiego Tomka. Więc ja się zastanawiałem, czy Tomek mi wklepie po prostu, czy będzie jakaś inna sytuacja. Ale przyszedł Tomek, został też poproszony, żeby usiadł. Marcin nas przedstawił, powiedział: Szymon to jest Tomek, Tomek to jest Szymon. Słuchaj, Tomek, Szymon, to jest człowiek, któremu jesteśmy winni dwanaście tysięcy. Tomek się uśmiechnął, podziękował i wyszedł. No i mi się zrobiło głupio, no bo skoro on mi tak ustawił skalę, no to przecież ja się będę handryczył, kupię tysiąc dwieście. Więc pokornie wstałem, dopiłem co miałem dopić i wyszedłem. No i tak się zaczęło.